I co ja teraz robię? No wyszło na to, że produkuję szczęście. Witam, witam, witam. Lekko zdyszany, bo już jestem w drodze. E, co dzisiaj mamy? Jak wygląda sytuacja? Pogoda bardzo fajna, wyrobiła się po wczorajszych wiatrach i opadach. Coraz cieplej. E, trasy nie mam wgranej, nie mam zaplanowanej. Jadę po prostu przed siebie jakieś dwie trzy godziny jazdy. I teraz troszkę matematyki musimy zastosować. sto osiemdziesiąt minus czterdzieści pięć to jest sto trzydzieści pięć minut przede mną uszczęśliwiania się. Nie ma na co czekać. Do roboty. Zasada działania jest prosta. Wsiadam na rower i pedałując wykorzystuję energię, która znajduje się w moich mięśniach. Ona się nazywa glikogen. Tej energii wystarcza mniej więcej na czterdzieści pięć minut. Po tym czasie mój organizm musi sięgnąć głębiej po inny. Sprytnym jednym ruchem złapawszy kamerę, która gdyby spadła, to pewnie by się rozbiła, kontynuuję. Po tych czterdziestu pięciu minutach glikogen się wyczerpuje. To jest mniej więcej czterdzieści pięć minut, zależy ok-, oczywiście od okoliczności. No i organizm zaczyna sięgać głębiej po jakieś, e, źródło energii. E, jednocześnie zaczyna pracować w niedotlenieniu, no i zaczyna cierpieć. Więc mózg przystępuje do produkcji endorfin, czyli hormonu szczęścia. W ten sposób chce nam złagodzić to cierpienie, a jednocześnie, e, wzbudza w nas uczucia blisko euforyczne, jak stwierdza nauka. Ja bardzo szybko u siebie zauważyłem, że po rowerze czuję się znakomicie. Mimo że wracałem do domu zmęczony, czasem zajechany, to pełen werwy, optymizmu, energii, nie tylko bezpośrednio po rowerze, ale to się rozciągało na cały dzień. Także u mnie ten mechanizm produkcji, e, hormonów szczęścia no, działa znakomicie, muszę powiedzieć. Ja oczywiście nie jestem żadnym wyjątkiem, bo tak działa w każdym normalnym organizmie. Może jakieś wyjątki są, no bo coś musi potwierdzać regułę, ale tak to na ogół działa.
Siedzę sobie tu w szuwarach i patrzę na naturę, a w zasadzie na jej fragment. Bardzo ładny widok. Mówią, że natura to księgowy. Niektórzy dodają, że to zimny księgowy. Czyli taki a, buchalter solidny, na nic się nie ogląda, zero uczuć, robi swoje, bilans się mu musi zgadzać. Ale jak widać, natura też bywa dla nas łaskawa i próbuje nam osłodzić nieco ten padł, na którym żyjemy. Także nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu korzystać z tego, co natura oferuje, czerpać pełnymi garściami. Czyli po prostu wsiąść na ten rower, co tam leży, trochę popedałować, poruszać nogami i cieszyć się życiem. Chodź, czarny szerszeniu. Najfajniejsze jest to, że wcale nie trzeba jakiegoś ekstremalnego wysiłku, ani uprawiania sportu na wysokim, profesjonalnym poziomie, żeby takie reakcje zachodziły w organizmie. Żadnych cudów tutaj nie trzeba wymyślać, niczego nadzwyczajnego nie trzeba stosować. Jest to proste jak działanie cepa. Wystarczy po prostu nawet raz wyjść na rower, przejechać się trochę dłużej, swoim spokojnym tempem, żeby odczuć zalety tego hormonu. Co więcej, okazuje się, i zostało to stwierdzone naukowo, że nawet uśmiech powoduje wydzielanie endorfin przez organizm. Nawet uśmiech udawany, a nawet sama myśl o tym, że człowiek się uśmiecha, sprawia, że mózg zaczyna produkować te hormony. Rewelacja! No to ja już widzę na Tour de France, na tych podjazdach kolarzy uchachanych, roześmianych, szczerzących zęby. Tak to będzie teraz wyglądać. I co ja teraz robię? No wyszło na to, że produkuję szczęście. Super! Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć! Przede mną jeszcze jakieś dwadzieścia kilometrów tej produkcji. Oczywiście wy też produkujcie swoje szczęście. Nie ma na co czekać. Cześć!